Ja również zaczynałem z darmowym motywem i tak naprawdę pierwszy milion dolarów sprzedaży na moim sklepie został zrobiony na darmowym motywie. Ładują wszystkie te aplikacje, wszystkie dodatki naraz i wtedy wchodzisz na tą stronę i jest dramat. W momencie, kiedy mamy właśnie podstawowy motyw i chcemy go cały czas jakoś urozmaicać, to dodajemy różne aplikacje. I tych aplikacji na początku mamy jedną, dwie, trzy, cztery i za każdą taką aplikację płacimy często dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści dolarów miesięcznie. Cześć, witaj, ja się nazywam Dawid Jakubowski, to jest kanał ecommway, czyli My Way of E-Commerce. W dzisiejszym materiale chciałbym pomówić na temat nowości, które są na Shopify, a dokładnie na temat motywów, które Shopify wprowadził w ramach swoich aktualizacji. Shopify bardzo fajnie, bo się rozwija cały czas, nie spoczął na laurach, nie zadowala się z tą swoją pozycją na rynku, jaką ma obecnie, tylko cały czas rozwija tę platformę, cały czas dodaje nowe funkcje. Między innymi ostatnio też ogłosili, że będzie możliwość sprzedawania N F T na, na Shopify, także bardzo ciekawa informacja. Natomiast w tym materiale chciałbym mówić głównie na temat motywów, ponieważ Shopify wprowadził kilka nowych motywów, które są bardzo interesujące, bardzo ciekawe. Chciałbym Ci je właśnie pokazać w tym materiale, pokazać Ci również, które według mnie są warte uwagi i odpowiedzieć na pytanie, czy wybrać płatny motyw, czy może darmowy i jeśli tak, to jaki. Także oglądaj ten materiał do końca, będzie bardzo, bardzo dużo wartościowych treści. No i jeśli podobają Ci się moje materiały, proszę daj łapkę w górę oraz zasubskrybuj ten kanał, żeby rozwijać tą społeczność e-commerce'ową w Polsce. Także dzięki piękne, że jesteś tutaj ze mną na tym filmie i już nie przedłużając, zerknijmy na mojego laptopa. No dobra, jesteśmy teraz na moim pulpicie w Shopify i jak w ogóle wejść do tych motywów, jak to sprawdzić, co jest nowego i tak naprawdę co możemy sobie wybrać. Więc klikamy tutaj po lewej stronie Online Store i tutaj na samym dole będziemy mieli do wyboru właśnie motywy. Także jak widzisz, jesteśmy tutaj teraz w Themes i e, możemy sobie zeskrolować na sam dół, gdzie będziemy mieli właśnie tutaj do wyboru Free Themes albo Shopify Theme Store. Um, oczywiście jak weźmiemy sobie tutaj Explore Free Themes, to nam pokaże te, tylko te darmowe, natomiast nie pokaże nam nawet wszystkich darmowych, także tutaj nie polecam klikać w tą pierwszą opcję, tylko klikniemy sobie właśnie w Shopify Theme Store i w tym momencie właśnie jesteśmy na tym Shopify, na takim App Store tak naprawdę dla motywów na Shopify i możemy sobie tutaj zobaczyć, co jest ciekawego. Ten motyw, co tutaj od razu mi się pokazuje Dawn, jest to na tą chwilę taki defaultowy motyw, który Shopify daje za każdym razem, jak założymy właśnie swój sklep internetowy, natomiast możemy sobie oczywiście go zmienić. Tutaj klikniemy u góry All Themes, żeby zobaczyć, jakie mamy możliwości. Tak jak widzisz, Shopify daje nam osiemdziesiąt sześć różnych motywów, które możemy wybierać i tak naprawdę w pełni kustomizować swój sklep internetowy. Także jest tego naprawdę bardzo dużo. Tak jak widzisz, część z nich ma tutaj właśnie taką nakładkę O S dwa zero. Co to znaczy? To jest Online Shopping dwa zero, który właśnie wprowadził Shopify, czyli to są już te motywy, które są po zmianach, które Shopify wprowadził. Za chwilkę jeszcze Ci pokażę dokładnie między innymi, jakie te zmiany w tych motywach są wprowadzone. Natomiast na pewno chcesz właśnie, żeby ten motyw, który sobie wybierzesz, posiadał tą nakładkę, ponieważ będzie on już aktu-, zaktualizowany i będzie już działał z tymi najnowszymi aplikacjami, z najnowszymi funkcjami, które Shopify już wprowadziło lub dopiero zamierza wprowadzić. Zresztą po lewej stronie masz tutaj takie filtrowanie Możesz sobie wybrać na przykład, czy chcesz darmowe, czy płatne, różne działy, nisze, czyli na przykład jeśli będziesz miał dział Health and Beauty, to masz czterdzieści dziewięć motywów, które według Shopify odpowiada właśnie temu działowi tej niszy. No i po lewej stronie tutaj również masz ten online store, czyli siedemdziesiąt jeden motywów aż jest już zaktualizowanych i posiada te nowe, nowe możliwości, a łącznie, tak jak wspominałem wcześniej, jest osiemdziesiąt sześć, także jak widzisz, większość z nich jest już zaktualizowana. Możemy sobie również wybrać, czy chcemy mały katalog, duży katalog. Zazwyczaj raczej w takich sklepach internetowych, jakie ja tworzę, jakie wy będziecie chcieli tworzyć, to bardziej będą to małe katalogi, produkty, jednoproduktowe sklepy albo tak naprawdę parę produktów, pięć, dziesięć, dwadzieścia. Rzadko kiedy ktoś, przynajmniej tutaj według tych moich metod, które ja dzielę na tym kanale, będzie otwierał sklep, w którym będzie na przykład sto, dwieście, trzysta, pięćset produktów, bo wtedy to się robi naprawdę ogromny marketplace i wtedy tak naprawdę ten sklep internetowy musi całkowicie inaczej działać. Layouty i design też możemy sobie tutaj powybierać według własnych upodobań. Uwaga, uwaga, przerwa na reklamę. Serdecznie Cię zapraszam do pobrania mojego e-booka osiem zyskownych nisz w dropshippingu wraz z dwudziestoma pięcioma przykładami takich produktów. W tym e-booku masz dokładnie pokazane, jakie marki sprzedają te produkty. Są linki do AliExpress, są linki do reklam na Facebooku, masz obliczony R O A S, masz obliczony zysk na każdym z tych produktów, plus jeszcze moje notatki i rekomendacje do każdego z nich. Także serdecznie Cię zapraszam, kliknij link poniżej. Pierwszy link to właśnie będzie do pobrania tego e-booka. Także serdecznie się zapraszam i wracamy już do Shopify. Na początku chciałbym Ci powiedzieć, że tutaj z tych wszystkich płatnych i darmowych motywów, to na pewno tutaj bym nie patrzył w ogóle na motywy płatne, ponieważ te motywy, które są dostarczone przez Shopify, one po pierwsze są drogie, bo kosztują, tak jak widzisz tutaj, dwieście pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt dolarów, a nawet czasami więcej, więc no jest to po pierwsze drogie, a po drugie według mnie te motywy nie są na tyle zoptymalizowane, żeby za nie płacić. Są owszem motywy, które są płatne, ale one naprawdę mają bardzo dużą funkcjonalność i za chwilkę powiem dokładnie, na czym to polega. Natomiast jeśli wybierasz motyw przydzielony przez Shopify, to zdecydowanie polecałbym Ci wybrać właśnie free. Tutaj mamy trzynaście motywów, które są darmowe i tak jak widzisz, większość z nich ma już ten, tą nakładkę O S dwa zero. Kiedyś, jak ja zaczynałem działać w e-commerce i zresztą na jednym z filmów, który właśnie pokazywałem, jak tworzyć sklep internetowe na Shopify, tutaj w rogu będzie, chyba tu, czy to w rogu ekranu w tej albo w tej stronie będzie właśnie link do tego materiału. Mówiłem wtedy, że polecam Brooklyn i to był taki najciekawszy motyw jeszcze, że tak powiem, za starego Shopify'a. Tam było dużo ciekawych opcji, dużo ciekawych funkcji, żeby ten sklep wyglądał nowocześnie, ładnie. Natomiast na tą chwilę, no oczywiście już nie polecam tego Brooklyna. Lepiej jest zdecydowanie wybrać jakiś motyw, który jest zaktualizowany. No i tak naprawdę jeśli klikniemy sobie też również ten Online Store dwa zero, no to pozostają nam cztery motywy. Sense, Crave, Craft oraz Down. Down to będzie ten motyw, który jest, tak jak wspominałem Ci wcześniej, defaultowo ustawiony do Shopify'a, natomiast tutaj mamy jeszcze dodatkowe możliwości. Ja sobie przeklikałem te te wszystkie motywy. Teraz tego już nie będę robił, żeby ten materiał też nie był zbyt długi. Natomiast co ja mogę Ci polecić na pewno, to właśnie byłby motyw Sense oraz Craft. One są bardzo podobne, więc tak naprawdę możesz wybrać tych dwóch i na pewno wybierzesz dobrze. Ten Crave jest dosyć taki oldschoolowy, tutaj nawet zrobili ten motyw pod, pod jakąś restaurację, także raczej bym tego nie używał pod sklep internetowy. No i ten motyw Down, on jest dosyć basicowy, widać, że jest tam całkiem sporo rzeczy do udoskonalenia. Bardziej bym wybierał między Sense a Craft. Zobaczymy sobie też, jak to wygląda w Demo Store. Mamy tutaj podgląd po prawej stronie, jak wygląda ten sklep. Nawet tutaj jest rekomendacja właśnie tego sklepu pod Health and Beauty, Small Catalogs, czyli tak jak właśnie Ci mówiłem, że jednoproduktowe lub niszowe sklepy. Akurat ten Sense jest bardzo kolorowy, ma tutaj te gradienty, tak jak widzisz na zdjęciach, więc jest to na pewno bardzo, bardzo dobry motyw pod ten dział Health and Beauty. Natomiast no, osobiście mi aż tak bardzo się nie podoba taka duża ilość kolorów na stronie. Za chwileczkę dokładnie jeszcze Ci to pokażę, jak to wygląda. Tu możemy sobie zeskrolować, zobaczyć, jakie są dokładnie funkcje w tym motywie, na co zwrócić uwagę, że mamy tutaj image zoom na przykład, collection page navigation, filtrowanie, tak, i sortowanie produktów, także jest naprawdę tutaj sporo tych opcji. Jeśli chcemy zobaczyć tak naprawdę, jak ten motyw będzie wyglądał, czy on nam pasuje, czy nie, klikamy tutaj View Demo Store i w tym momencie pojawia się ten sklep, który jest stworzony przez Shopify'a, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Już nawet widzisz, tutaj jest jakiś produkt dodany, bo wcześniej sobie przeglądałem te motywy przed nagrywaniem tego odcinka. Jest to bardzo, bardzo ładny layout, tak jak widzisz, nawet w ogóle są tutaj filmy albo takie zmieniane zdjęcia. Te zdjęcia produktowe mają ładnie zaokrąglone te zdjęcia, te gradienty, no mogą się podobać, na pewno jeśli ktoś by właśnie tworzył jakiś sklep kosmetyczny czy jakiś health and beauty, to warto z czymś takim podziałać. Ja lubię akurat minimalizm, więc na moich sklepach mam białe tło i również tobie bym raczej zalecał, żeby sobie te tło ustawić na biało, no bo potem też jak mamy dodane produkty, no to lepiej to wygląda, jeśli jest produkt na białym tle i jest również białe tło na stronie i nie ma tu takiej aż dużego kontrastu. Ma to motywie, bo to też sprawdzałem. Można sobie pozmieniać oczywiście te kolory, można usunąć ten gradient, można dać białe całkowicie tło, można dać inne kolory gradientu, także na pewno nie jest to, jak zainstalujesz ten motyw, to nie musi on być taki kolorowo, różowo, zielony, taki po prostu bardzo rzucający się w oczy. Możesz to zrobić również o wiele bardziej subtelnie. Fajne są właśnie tutaj te ikonki, te różne informacje na temat tego produktu, jakieś czy testimoniale możemy tam sobie wrzucić i zerknijmy sobie jeszcze, jak to wygląda, jeśli chodzi o product page. No i tak jak widzisz, bardzo fajnie to wygląda, bo po lewej stronie nam się te zdjęcia robią w taki layout. Możemy sobie tutaj dodać też jakiś film, także bardzo, bardzo fajna opcja. Tego wcześniej też nie było na Shopify, nie można było sobie tak bez problemu dodać wideo. Też te sekcje, które są pod opisem, bardzo ciekawa opcja, wcześniej tego również nie było, trzeba było instalować dodatkowe aplikacje lub po prostu budować to przez jakieś page buildery, a tutaj możemy sobie poustawiać od razu, jakie są co jest w tym produkcie. Tu masz ingredients, tutaj jak to, jak używać, shipping. To na pewno będzie bardzo popularne i bardzo przydatne, jeśli robimy dropshipping. Chcemy sobie dać taki, taką zakładkę właśnie na stronie produktu, gdzie będzie informacja na temat wysyłki. Tutaj return policy, jeśli mamy jakąś gwarancję, to również możemy ją tutaj zamieścić, ale to nie jest tak, że po prostu ten opis jest naładowany, jest mnóstwo informacji, tylko to jest pod takimi właśnie ciekawymi, ładnymi ikonami. Jeśli ktoś chce się dowiedzieć na ten temat, to sobie może kliknąć i to rozwinąć. Bardzo fajna rzecz i na pewno duży plus, jeśli chodzi o tą aktualizację. Oczywiście też sprawdzamy zawsze tutaj u góry, czy chcemy na desktopie to podglądać, czy na mobile, ponieważ tak naprawdę będziemy chcieli zawsze robić nasze reklamy na mobile, więc to, jak wygląda nasz sklep na telefonie, jest tak naprawdę najważniejsze. Ten desktop to jest tylko dodatkowa sprawa, także klikamy sobie tutaj u góry na mobile, no i sprawdzamy, czy te zdjęcia są ładne, czy to się wszystko dobrze prezentuje. Możemy sobie to powiększyć. No zdecydowanie fajny motyw i można byłoby ten motyw wykorzystać pod właśnie niszowy sklep lub sklep jednoproduktowy. Wrócimy sobie teraz jeszcze do All Themes, bo chciałem Ci pokazać właśnie ten drugi motyw, o którym mówiłem, czyli Craft. Jest on bardzo podobny właśnie do tego Sense, tylko jest troszeczkę bardziej minimalistyczny. Weźmiemy sobie od razu mobile i tak jak widzisz, tutaj akurat jest sklep stworzony pod Home and Decor i tak też był rekomendowany właśnie przez Shopify i możemy na przykład tutaj wybrać sobie hamburger menu, może bundles, żeby zobaczyć, jakie tutaj są właśnie zestawy. No i tutaj masz na przykład taki zestaw za pięćset dwadzieścia pięć kanadyjskich dolarów. Tak jak widzisz, bardzo podobny jest ten layout. Z tego, co widzę, to te zdjęcia są tutaj bardziej pionowe niż kwadratowe, tak jak tam było. Nie wiem, czy to jest kwestia ustawienia motywu, czy po prostu takie zdjęcia dodane zostały. Natomiast zdecydowanie fajnie to, fajnie to wygląda. Również mamy te właśnie sekcje, gdzie możemy sobie tutaj opisać jakieś specyfikacje, informacje odnośnie jakichś tam mycia, nie mycia i wszelkich rzeczy, które mogą być przydatne przy danym produkcie. No i tutaj również mamy e, jakieś proponowane produkty, też bardzo, bardzo ładny motyw i jak dodamy sobie do koszyka, to wyskakuje nam taki pop-up z góry, gdzie możemy zobaczyć sobie te produkty, które mamy w koszyku. Więc zdecydowanie polecam te dwa motywy. Są one darmowe i można na pewno bardzo dużo wycisnąć z nich. Są, tak jak powiedziałem wcześniej, zaktualizowane, więc tworząc już nowy sklep internetowy, pewnie byłoby warto zacząć tak naprawdę od tych nowych motywów i potem to udoskonalać jeszcze może z jakimiś aplikacjami czy różnymi innymi integracjami. Teraz co warto dodać jeszcze przy właśnie podejmowaniu decyzji, czy chcemy darmowy motyw, czy może płatny, to to, że wybierając darmowy motyw, to będziemy mieli taki basic właśnie pakiet, nie będzie tam dużo różnych opcji typu cross-sell, upsell, jakieś pop-upy, różne ciekawe aplikacje, które tak naprawdę pomagają zwiększyć konwersję tego sklepu. Jeśli byś ty chciał sobie do własnego sklepu internetowego właśnie dodać jakieś różne ciekawe produkty, po lewej stronie mamy właśnie tutaj aplikacje i chcemy, możemy sobie tutaj wejść w aplikację i Customize Your Store i tutaj możemy wybrać różne aplikacje, które będą przydatne do naszego sklepu internetowego. Tak jak widzisz, jesteśmy tutaj właśnie w tym Shopify App Store, w którym możemy sobie powybierać jakieś aplikacje do naszych motywów, do naszego, do naszej strony. Co chciałem Ci tutaj pokazać, ponieważ tak naprawdę wybierając darmowy motyw może Ci to się przydać. To są właśnie tak zwane page buildery, czyli na przykład jeśli chcemy jakoś bardziej rozwinąć tą stronę internetową i jakoś bardziej gdzieś tam pododawać jakieś opcje, jakieś zdjęcia, wideo czy różne grafiki, to chcemy wejść sobie tutaj w kategorię Store Design i tutaj będzie coś takiego Store Pages. I tutaj mamy bardzo dużo różnych aplikacji, które są właśnie stworzone po to, żeby tworzyć właśnie ten landing page, stworzyć ten, ten, tę stronę produktu, żeby ona była jak najbardziej przydatna i jak najbardziej taka user, customer friendly, żeby ktoś wszedł na twoją stronę i kupił ten produkt. Tutaj jedna z ciekawszych opcji to jest właśnie PageFly Landing Builder. Jak sobie klikniemy, tak jak widzisz, sześć tysięcy dwieście opinii, bardzo dobre te opinie na pięć gwiazdek. No i tak naprawdę możesz sobie tutaj ten swój sklep mocno zmienić. Kolejną fajną jeszcze aplikacją, która na pewno się przyda do budowania takiego landing page, będzie Shogun. Tak jak widzisz, również masz tutaj dwa tysiące prawie siedemset opinii na cztery siedem, darmowy trial dziesięciodniowy i również właśnie z tą aplikacją możesz sobie za pomocą, tak jak na WordPressie tak naprawdę masz takie bloki, możesz sobie przesuwać te bloki na stronę internetową tak, żeby ona była jak najbardziej czytelna, jak najładniejsza, jakieś tabelki, slidery, no wszystkie różne ciekawe opcje, tak żeby sobie ten, ten po prostu tę stronę internetową, ten landing page jak najbardziej urozmaicić, żeby on był ciekawy i konwertował dobrze. Natomiast nie jest to oczywiście żaden tam mus. Ja kiedyś korzystałem na przykład z tego Shoguna, działa on w porządku, natomiast również możesz na samym motywie po prostu poinstalować sobie aplikację i również będzie to bardzo fajnie działało. Pokazałem Ci teraz motywy, które były darmowe, motywy, które można było w jakiś sposób zmodyfikować za pomocą aplikacji na Shopify, no ale co jeśli Ty byś chciał zainstalować sobie motyw, który jest płatny i tak naprawdę dlaczego warto byłoby zainstalować motyw płatny i dla kogo to by było opłacalne. Motyw tutaj akurat płatny, który ja polecam, to jest debutify. Sam osobiście korzystam z tego motywu obecnie na moim sklepie i naprawdę fajną konwersję dowozi około pięć do sześciu procent. Ja zawsze powtarzam, że na początku drogi lepiej wybrać darmowy motyw i ja również zaczynałem z darmowym motywem i tak naprawdę pierwszy milion dolarów sprzedaży na moim sklepie został zrobiony na darmowym motywie, więc absolutnie nie mam konieczności, żeby brać płatny motyw, ponieważ są to na początku dodatkowe koszta, a tak naprawdę możemy bez problemu zrobić fajną sprzedaż na darmowym motywie. Natomiast kiedy tak naprawdę opłaca się wziąć płatny motyw i dlaczego akurat ja polecam debutify? W momencie, kiedy mamy właśnie podstawowy motyw i chcemy go cały czas jakoś urozmaicać, to dodajemy różne aplikacje. I tych aplikacji na początku mamy jedną, dwie, trzy, cztery i za każdą taką aplikację płacimy często dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści dolarów miesięcznie. Natomiast w pewnym momencie będziemy chcieli to tak bardzo rozbudować, że będziemy mieli na przykład pięć, dziesięć, piętnaście, może nawet dwadzieścia aplikacji i po prostu po pierwsze może nam zacząć się mulić strona, bo będziemy mieli dużo aplikacji od różnych deweloperów i to po prostu nie będzie ze sobą zbyt dobrze grało. To po pierwsze, a po drugie każda ta aplikacja kosztuje, więc wtedy Na jednej aplikacji płacisz dwadzieścia dolarów, na innej czterdzieści, na innej pięćdziesiąt i nagle się okazuje, że za wszystkie aplikacje płacisz, dajmy na to dwieście czy trzysta dolarów miesięcznie. I w takiej sytuacji warto wtedy rozważyć na przykład dodanie takiego płatnego motywu, ponieważ ten motyw będzie często płatny co miesiąc, tak jak na przykład debutify, jeśli wejdziemy sobie w pricing, to on ma różne opcje, dwadzieścia siedem dolarów miesięcznie, siedemdziesiąt pięć dolarów miesięcznie, to są kanad- kanadyjskie chyba dolary w ogóle, więc trochę inaczej, jeśli chodzi o amerykańskie. No jest to płatny motyw, trzeba tam co miesiąc uregulować tą płatność, ona jest pobierana automatycznie. Natomiast dlaczego to się opłaca? Po prostu opłaca się to wtedy, kiedy możemy sobie po prostu zaoszczędzić tak naprawdę na tych aplikacjach, ponieważ taki debutify ma dosyć dużo aplikacji wbudowanych, tak jak widzisz, tu są ads on, naprawdę jest tego dużo, jest card discount, jest jakaś automatyczna geolokalizacja, cart goal, czyli na przykład tam jeśli wydasz tyle i tyle kasy, to wtedy jakaś tam rzecz się wydarzy, albo jakaś zniżka, jakiś cart upsell, filtry, nie filtry. Jest dużo tych różnych opcji, dużo różnych takich po prostu dodatków, które po prostu gdybyśmy chcieli sobie je wszystkie poinstalować samemu na naszej stronie internetowej, no to po prostu okazałoby się, że płacimy bardzo dużo i ten, ten stron, ta strona jest po prostu przeładowana. A tutaj one są z jednej, z jednej aplikacji, z, od jednego dewelopera, więc one są ze sobą dobrze złożone ze sobą, że tak powiem, dobrze działają, nie zamulają strony i ta strona tak de facto jest o wiele szybsza. Oczywiście ja tutaj nie zostałem w żaden sposób sponsorowany przez tą stronę debutify i nikt mi nie zapłacił za to, że tak to polecam, natomiast jestem po prostu zadowolony z tej, z tej aplikacji i z czystym sercem mogę polecić. Natomiast tak jak wspominałem, na pewno nie osobom początkującym, jeśli dopiero zaczynasz, to wybierz darmowy motyw, na nim się naucz, posprawdzaj różne aplikacje, dowiedz się, które dodatki są dla Ciebie ważne, które dodatki są dla Ciebie bezsensowne. Również bardzo częsty błąd, który robią osoby, które pobierają sobie motyw jakiś płatny, to ładują wszystkie te aplikacje, wszystkie dodatki naraz i wtedy wchodzisz na tą stronę i jest dramat. Każda jedna opcja włączona, wszędzie coś wyskakuje, z każdej strony, tutaj jakaś subskrypcja, tutaj jakaś zniżka, tam dwadzieścia osób to ogląda, tutaj timer. No nie rób tak, błagam Cię, nie rób tak, bo to na pewno im więcej, tym gorzej, a nie lepiej, więc na pewno zachowajmy umiar, używajmy kilku tych aplikacji do, do zwiększania konwersji, czy jakichś upselli, cross-selli, żeby to nie było tak, że po prostu z każdej strony nam wyskakuje jakaś tam informacja, no bo ten klient się zrazi, strona będzie też gorzej działać i to wszystko będzie bez sensu. To chciałbym też Ci pokazać, bo mamy tutaj również demo store. Możemy kliknąć tutaj i zobaczymy, jak to wygląda. Akurat nie wiem, czemu w demo store też jest taki brzydki kolor, taki fioletowy, bardzo rzucający się w oczy. To podobnie jak na Sense, tam również były takie kolory bardzo jaskrawe. No jak weźmiemy sobie to powiedzmy accessories, Tak jak widzisz, mamy tutaj jakieś informacje typu e, darmowa wysyłka powyżej siedemdziesięciu pięciu dolarów, trzydzieści dni e, money back guarantee, szesnaście produktów sprzedanych, tutaj jakieś takie animacje na, przy dodaniu do koszyka, tutaj te ikony tego secure checkout, więc no jest całkiem sporo tych różnych dodatków, jakichś aplikacji. siedemnaście osób jest w tej chwili na stronie, te takie zakładki takie były właśnie w Shopify. No tak jak widzisz, nie wygląda to akurat tutaj jakoś rewelacyjnie, ponieważ jest to zrobione dosyć basicowo, natomiast można właśnie za pomocą tych różnych rozszerzeń to dosyć fajnie sobie poustawiać. Ok, to było na tyle w tym materiale. Bardzo Ci dziękuję, że obejrzałeś go do końca. Mam nadzieję, że udało mi się odpowiedzieć na Twoje pytanie, czy wybrać darmowy motyw, czy płatny. Pokazałem Ci właśnie te nowe możliwości na Shopify, które dają te nowe darmowe motywy, także mam nadzieję, że było dużo wartościowych treści. Jeśli tak, to proszę zostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj ten kanał, żeby nie ominęły Ci takie kolejne materiały. Również dostałem od Was bardzo dużo wiadomości na Facebooku, na Instagramie, kiedy pojawi się kurs, że czekacie, że nie możecie się doczekać, także jest mi bardzo miło. E, oczywiście cały czas pracuję nad tym kursem, sprawdzam tematy, sprawdzam Wasz feedback, tworzę agendę, także na pewno niedługo się pojawi. Myślę, że preorder do tego kursu będzie dostępny w przeciągu około dwóch trzech tygodni, także już naprawdę niedługo w preorderze będzie można ten kurs kupić o wiele taniej niż w tej cenie docelowej, jaki będzie już później, także zdecydowanie warto będzie na pewno właśnie to zrobić w preorderze, gdzie również będziecie mieli dostęp do właśnie zamkniętej grupy już o wiele wcześniej, gdzie będzie można wpływać również na agendę tego kursu i na ewentualnie jakieś tematy, które będą w nim omawiane, także proszę o cierpliwość. No i na dzisiaj to by było wszystko. Dziękuję pięknie i do zobaczenia w przyszły wtorek o godzinie dwudziestej. Cześć!